Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament i zapraszam do kolejnego porannego rozważania, tym razem zapisanego w liście do Filipian w pierwszym rozdziale, w wersecie dwudziestym dziewiątym. Gdyż wam dla Chrystusa zostało darowane to, że możecie nie tylko w Niego wierzyć, ale i dla Niego cierpieć. Staczając ten sam bój, w którym mnie widzieliście i o którym teraz słyszeliście, słyszycie, że go staczam. Przeczytałem jeszcze werset trzydziesty. Niesamowite są te słowa, dlatego że one mówią o czymś, o czym zdajemy się zapominać jako chrześcijanie. Tutaj jest powiedziane, że dla Chrystusa zostało darowane nam nie tylko to, że możemy w Niego wierzyć, że możemy Go naśladować, że możemy czerpać jakieś korzyści, w cudzysłowie, z bycia chrześcijanami w postaci Bożych błogosławieństw, rozumianych w szerokim zakresie, nie tylko w kwestiach materialnych, tak? Bo nie zawsze Pan Bóg błogosławi w taki sposób, ale że jako chrześcijanie możemy mieć też udział w pewnym sensie w naśladowaniu Chrystusa w Jego cierpieniu. I bardzo często ludzie, którzy idą za Jezusem i którzy liczą na to, że teraz wszystko im się w życiu będzie układać jak z płatka, że po prostu będą stąpać po płatkach róż, że wszyscy będą im się kłaniać w pas i wszystko po prostu będzie cudownie i będą pod jakimś takim specjalnym kloszem, gdzie Pan Bóg będzie ich chronił i wszystkie pociski złego będą się odbijać od nich. Srodze się rozczarują, dlatego że droga chrześcijańska jest też drogą cierpienia. Nie mówię tutaj o ascetyzmie, tak? O osiągnięciu zbawienia przez cierpienie. Niektórzy szukają wręcz na siłę cierpienia, żeby w ten sposób zasłużyć sobie na niebo. Byli przecież asceci, którzy się biczowali, do dzisiaj tacy są, chociażby na Filipinach, gdzie biczują się sznurami umaczanymi w gorącej smole i w, w szkle, do krwi się biczują, wszczepiają sobie jakieś haki, gdzie, gdzie ciągną po prostu taczki obładowane kamieniami. Dają się krzyżować, żeby poczuć to, co Chrystus czuł, tak? Czy na przykład kiedyś byli słupnicy, jeden z popularnych słupników to był Szymon Słupnik. I on przez całe życie mieszkał na słupie i się nie mył.
I kiedy w pewnym momencie był już tak brudny i cuchnący, że nawet robale po nim zaczęły chodzić i go zżerać żywcem, to gdy tylko jakiś robak od niego odpadł, to go podnosił z powrotem, przykładał do tej rany ponownie i mówi: masz, jedz to, co Bóg dla ciebie przeznaczył. Czy o takim cierpieniu Pismo Święte mówi? Czy mamy być jakimiś masochistami, którzy znajdują przyjemność w tym, że nam się źle w życiu dzieje, że cierpimy, że jesteśmy prześladowani, uciskani? Nie. Aczkolwiek Jezus informuje nas o tym. Jeżeli zdecydujesz się za mną pójść, przyszykuj się na to, że gdy będziesz mnie naśladować, staniesz się solą w oku dla wielu, a to może wzbudzić prześladowania, ucisk. Czy jesteś gotów na to, żeby ponieść taką cenę? Zobaczmy, Jezus, gdy razem ze swoim Ojcem w niebie uzgadniali plan zbawienia człowieka, gdy Jezus analizował wszelkiego rodzaju konsekwencje, które były związane z, z krokiem, jaki podjął w postaci przyjęcia ciała ludzkiego, zejścia na ten mroczny, grzeszny świat, bycia szykanowanym, poniewieranym, prześladowanym, torturowanym, w końcu zabitym, to mógł przecież powiedzieć, mówię, nie, nie, to, to, to nie dla mnie. Ja nie chcę się pakować w, w ten interes. Ja jestem zadowolony z miejsca, w którym przebywam. Mam chwałę, mam władzę, mam cześć, szacunek, miłość, uznanie całego stworzenia. Wielbią mnie aniołowie, codziennie śpiewają pieśni dla mnie. Ja nie chcę, nie chcę iść na ten świat, nie mam zamiaru umierać. To jest ich problem. Ja zrobiłem wszystko idealne. Stwarzając świat, dałem im nieskazitelne warunki do rozwoju na wszelkich płaszczyznach. Mieli tylko nie jeść z drzewa poznania dobra i zła, więc ich problem. Ale czy Pan Jezus tak zrobił? Nie. On był gotów cierpieć. Jeszcze przed założeniem świata, Pismo Święte mówi. Abyś ty i ja mógł być zbawiony. Jezus był gotów znosić cierpienie dla ciebie. O ileż bardziej taki grzesznik jak ty czy ja powinien być gotów, żeby choć w naparstku znosić niedogodności, szykanowanie, prześladowanie, cierpienia dla Jezusa.
Dlaczego ludzie, którzy byli prześladowani za wiarę, promienieli radością i uważali to za zaszczyt, na przykład apostołowie, reformatorzy? Dlatego, że oni mieli świadomość, nieustanną świadomość, <clears throat> jak wiele Bogu w swoim życiu zawdzięczają. Jeżeli nie jesteśmy w stanie znosić dla Boga przeciwności losu, to może to oznacza, że po prostu brakuje nam w sercu wdzięczności. Może nie jesteśmy do końca świadomi tego, jak wiele Bogu zawdzięczamy. Praktycznie każdy oddech w naszych piersiach jest aktem Jego łaski i miłości. To, że mamy ręce sprawne, nogi sprawne, to, że możemy pracować, że możemy mówić, widzieć, słyszeć, to są Boże błogosławieństwa. To, że możemy z innymi dzielić się, czy to materialnie, czy Słowem Bożym, czy jakąś dobrą radą, czy współczuciem, miłością, to są dary Boże. To, że możemy czegoś dokonać, że możemy się rozwijać, możemy coś zdobywać, to są dary Boże. To, że jesteśmy zdrowi, to są da- to jest dar Boży. Czasami nawet choroba może być darem Bożym, bo Bóg potrafi to obrócić ku dobremu. Dlatego Pismo Święte mówi: za wszystko dziękujcie. Drogi słuchaczu, czy pielęgnujesz wdzięczność w swoim życiu? Nawet w okolicznościach, które temu nie sprzyjają. Bo jak mam dziękować, ktoś może powiedzieć, za to, że całe życie mi się zawaliło. Za wszystko dziękujcie. Ktoś może powiedzieć, ale to jest chore. Nie, nie jest. Wdzięczność jest jedną z najpotężniejszych duchowych broni, jaka została dana do dyspozycji człowiekowi w walce z szatanem. Dlatego, że gdy szatan próbuje przykręcić ci śrubę, zmiażdżyć cię, zniszczyć twoją relację z Bogiem, wdeptać cię w ziemię, to jeżeli ty mimo wszystko potrafisz okazywać wdzięczność i uważasz to za zaszczyt, że możesz cierpieć dla sprawy Bożej, dla Chrystusa, to wytrącasz szatanowi argument. On głupieje, nie wie, co ma zrobić. Mówię, to jak? To ja go dociskam, czy ją? A on, ona śpiewa pieśni, dziękuje, modli się, wychwala Boga. Co jest grane? Coś tu jest nie tak. Tak, coś tu jest nie tak. A konkretnie taki człowiek w ten sposób wyzbywa się egoizmu. Taki człowiek przestaje skupiać się na sobie, na swoich problemach, A skupia się na Bogu, na Jego majestacie, na Jego potędze i na Jego zaradności, na tym, w jaki sposób On potrafi wychodzić naprzeciw naszym potrzebom, jak potrafi torować nam drogę przez trudne okoliczności życia, jak potrafi dać siłę do tego, żebyśmy mogli znosić wszelkie przeciwności. Pan Bóg może uzdolnić do tego również i ciebie, niezależnie od tego, w jakiej teraz sytuacji w swoim życiu się znajdujesz. Jednak to po twojej stronie leży decyzja, czy chcesz cierpieć dla Chrystusa, czy jesteś w razie czego gotów na taki krok. On był gotów dla ciebie. A ty? Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, z całego serca chcemy podziękować Tobie za to, że Ty uświadamiasz nam, że pójście za Tobą wiąże się nie tylko z pewnymi przywilejami, błogosławieństwami, radościami, bo to jest najlepsza decyzja, jaką człowiek może podjąć w swoim życiu, ale wiąże się również z dyskomfortem, z bólem, z prześladowaniem, z nietolerancją, wrogością. Dlatego, że ludzie, którzy są nieodno- nieodrodzonego serca, będą prześladować i uciskać tych, którzy starają się żyć pobożnie w Chrystusie Jezusie. A Biblia mówi, każdy, kto próbuje żyć w Chrystusie Jezusie pobożnie, prześladowania będzie znosić. Dlatego, Panie, skoro Słowo Twoje w tak wielu miejscach o tym, o tym mówi, spraw, abyśmy przestali się dziwić i zadawać Ci pytania, Panie, a dlaczego mnie to spotkało? Ale abyśmy, Panie, w takich chwilach mogli Ci dziękować za to, że uznałeś nas za godnych, abyśmy mogli cierpieć dla chwały Twojego imienia. Niech to, Panie, zmienia nasze serca. Niech Duch Twój Święty zyskuje w ten sposób większy dostęp do naszego umysłu, do naszego życia. Niech przekształca nas na Twój obraz i Twoje podobieństwo. To zaszczyt móc Tobie służyć i móc, Panie, dla Ciebie cierpieć. Spraw, abyśmy każdego dnia Ci za to dziękowali. I aby to przygotowało nas na czas ucisku, który nadejdzie już niebawem. W Twoje ręce się powierzamy w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za to, że mogliśmy dzisiaj rozważyć ten fragment. Życzę Wam Bożych błogosławieństw i zachęcam do tego, abyście zostawili lajka pod tym filmem. Koniecznie subskrybujcie kanał Mocny Fundament, a także śledźcie nas na Facebooku i w razie czego, jeżeli macie jakieś pytania, doświadczenia, uwagi, przemyślenia, możecie pisać na y, maila, który będzie podany pod koniec tego filmu, jak również w opisie. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia następnym razem. Cześć.